Szanowni Państwo, drodzy absolwenci, w związku z pandemią COVID-19 i obostrzeniami sanitarnymi nie możemy się spotkać osobiście podczas uroczystej akademii. Bardzo żałuję, że nie jest mi dane wręczyć Wam świadectw ukończenia szkoły i indywidualnych podziękowań wyróżnionym absolwentom. Cieszę się, że wielu z Was w całym okresie nauki godnie reprezentowało nasze liceum, uzyskując sukcesy w olimpiadach, konkursach i zawodach sportowych. Wielu z Was pełniło też zaszczytną służbę w poczcie sztandarowym szkoły i służbę dla innych osób w wolontariacie. Gratuluję osiągniętych wyników i liczę, że co najmniej zostaną one powtórzone podczas egzaminu maturalnego oraz pozwolą Wam na bardzo dobry start w dorosłe życie. Chcę podziękować i złożyć wyrazy szacunku Waszym nauczycielom, a w szczególności Waszym wychowawczyniom. Pani Ewie Tarce, Pani Alinie Ziętek-Salwik, Pani Monice Kabale i Pani Halinie Wojtyszce. Wasze wychowawczynie w poczuciu wielkiej odpowiedzialności kształtowały Wasze serca i umysły. Podejmowały stawiane przed nimi wyzwania edukacyjne i wychowawcze. Dziękuję Państwu za trud codziennej pracy, wsparcie udzielane uczniom i okazywaną życzliwość. Przekonany jestem, że pozostaniecie na zawsze w ich pamięci. Pamięci Waszych podopiecznych, a ich szacunek dla Was będzie wzrastał wraz z upływem czasu i lepszym rozumieniem przez nich świata. Społeczność szkolna to również rodzice, reprezentowani przez Radę Rodziców na czele z panią Dorotą Gaweł i panią Anetą Skowrońską. Dziękuję Państwu za dobrą i mądrą współpracę oraz udzielane szkole wsparcie. Państwa aktywność, pomoc organizacyjna i finansowa przekłada się na tworzenie coraz lepszych warunków do prowadzenia działalności dydaktycznej, wychowawczej i opiekuńczej. Kochani maturzyści, na Waszych oczach nasza szkoła zmieniła się. Korzystaliście z bardzo nowoczesnej bazy dydaktycznej, która została zmodernizowana. Korzystaliście też z bazy sportowej, która w ostatnim czasie powiększyła się o kompleks lekkoatletyczny. Było to możliwe dzięki bardzo dobrej współpracy z zarządem powiatu na czele z panem Józefem Kardysiem, starostą kolbuszowskim.
Drodzy maturzyści, przed Wami najważniejszy egzamin, egzamin maturalny. Uważam, że jesteście gotowi do podjęcia tego wyzwania. Pracowaliście na to nie tylko przez okres nauki zdalnej, ale przez całą dotychczasową edukację. Jesteśmy i będziemy z Wami w tych ważnych dla Was chwilach. Dziękuję Wam za ten wspólny, niezapomniany czas. Wspomnijcie nas dobrze i pamiętajcie, z jakiego portu wypłynęliście. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę zdrowia, do zobaczenia podczas egzaminu maturalnego. Dariusz Fus, dyrektor Liceum Ogólnokształcącego imieniem Janka Bytnara w Kolbuszowej.
Droga maturzystko, drogi maturzysto, ważny etap w waszym życiu nieuchronnie dobiega końca. Wkrótce zwieńczycie go egzaminem dojrzałości. Myślę, że właśnie jest dobra pora na chwilę refleksji. To, co w życiu liczy się najbardziej, to prawdziwi przyjaciele, których spotykamy na swej drodze, to zadania, których się podejmujemy, to książki, które czytamy oraz wiedza, umiejętności, które nabywamy. Dzięki edukacji macie wszystko, co jest Wam potrzebne, aby wznieść się ponad zgiełk tego świata i spełnić każde marzenie. Pamiętajcie o tym, kim jesteście, skąd pochodzicie, jakie wartości przekazali Wam Wasi rodzice i nauczyciele. To prawdziwe ja będzie Wam towarzyszyć przez całe życie. Pamiętajcie proszę, że prawdziwą miarą sukcesu nie jest to, jak sobie radzimy, gdy jesteśmy zdrowi, szczęśliwi, a wszystko idzie zgodnie z planem. Prawdziwą miarą sukcesu jest to, co robimy, gdy życie nas nie rozpieszcza i rzuca kłody pod nogi. Wciąż próbujcie czegoś nowego, nie bójcie się. Opuśćcie strefę, w której czujecie się bezpiecznie i wzlatujcie ku górze z pasją, determinacją i radością. Na tę bliższą i dalszą przyszłość życzę Wam wszelkiego szczęścia, jasności umysłu, spokoju i wiary, że wszystko będzie dobrze. Małgorzata Gołębiowska, wicedyrektor Liceum Ogólnokształcącego imienia Janka Bytnara w Kolbuszowej.
W tym wyjątkowym dla naszych drogich maturzystów dniu pragniemy im z całego serca podziękować za minione chwile w naszym liceum.
Czas ten minął niezauważenie. Jak dobrze wiemy, wszystko ma kiedyś swój koniec. Jednak nie smućmy się z tego powodu, bo to dla Was, drodzy maturzyści, dopiero początek. Idźcie w świat, aby spełniać swoje cele i podążać za marzeniami.
Mamy nadzieję, że wkrótce znajdziecie się na swoich wymarzonych studiach, ale niekoniecznie zdalnych. Aby to się spełniło, życzymy Wam, abyście świetnie napisali egzamin dojrzałości. Wierzymy, że trud włożony w przygotowanie do niego wkrótce zaowocuje.
Gdziekolwiek rzuci Was los, pamiętajcie, aby godnie reprezentować naszą szkołę. Drzwi naszego liceum już na zawsze pozostają dla Was otwarte. Na koniec chcielibyśmy życzyć Wam radości zasiewu, wytrwałości oczekiwania i najpiękniejszych zbiorów tam, gdzie codziennie zostawicie swoje serce, swój umysł i swoje siły. Życzymy niepokoju, który nie pozwala trwać bezczynnie, szerokiego spojrzenia, które pomaga dostrzegać prawdy ukryte, takiej radości, przy której smutek zamiera, a pragnień tak czystych, że od nich niebo błękitnieje.
Po raz ostatni zadźwięczał dzwonek, szybko minęło tych parę lat. Każdy z nas pewnie łezkę uroni, zanim odejdzie w daleki świat. Do widzenia, przyjaciele, wspólnych spraw mieliśmy wiele. Dziś ta nitka się urywa, coś się kończy, a coś się zaczyna. Gdzieś tam na ławce zostało serce, które wyryłeś Jolce czy Elce. Jakiś inicjał pierwszej miłości pozostawiłeś na wiele lat. Do widzenia, przyjaciele, Wspólnych spraw mieliśmy wiele. Dziś ta nitka się urywa. Co się kończy, a co się zaczyna. Trudno się rozstać, ale już trzeba. Na pożegnanie uśmiech mi daj. Te chwile, które tu przeżyliśmy, zostaną w sercu na wiele lat. Do widzenia, przyjaciele. Wspólnych spraw mieliśmy wiele. Dziś ta nitka się urywa. Co się kończy, a co się zaczyna.
Jan Twardowski, Wyznanie. Zamykałem wiedzę w szufladkach. Wymieniałem pajęczaki, stawonogi i kręgowce. Myliłem na niebie gwiazdę pierwszą z ostatnią. Nie rozumiejąc kamieni, nazywałem. Notowałem w zeszycie spostrzeżenia. Wiedziałem, że kiedy przylecą drozdy i żółte pliszki, można już spać przy otwartym oknie, że po wilgach i derkaczach przychodzi pierwsza burza, że słonka wędruje tylko w nocy, a wyżeł ma brwi nad oczami. Poznawałem głuszca po zielonej piersi, zimorodka po czerwonych nogach. Dostrzegłem, że wiewiórka jest od spodu biała, że czajki kładą dzioby na ziemi, że kwiaty zapylone w nocy nigdy nie są ciemne, że w maju kwitną rośliny niskie, a w czerwcu wysokie. Mówiono, że można szukać prawdopodobieństwa i utracić prawdę.
Jan Twardowski, Sprawiedliwość. Gdyby wszyscy mieli cztery jabłka, gdyby wszyscy byli silni jak konie, gdyby wszyscy byli jednakowo bezradni w miłości, gdyby każdy miał tak samo, nikt nikomu nie byłby potrzebny.
Widziałam wiatr o siwych włosach, roznosił spokój wśród pól. W ciepłe babie lato kości grzał. A innym razem lasy kosił, spadał ostrzem z gór. Młody był, Bogiem był i gnał, wolny tak. Wiele dni, wiele lat, czas nas uczy pogody. Zaplącze drogi, pomyli prawdy, nim zboże oddzieli od trawy. Bronisz się, siejesz wiatr, myślisz, jestem tak młody. Czas nas uczy pogody, tak od lat, tak od lat. Ilu ludzi czas wyleczył z ran, zamienił spokój burzę krwi. Pewnie kiedyś tam pod jesień tak też czołowy pogodzi wykładzik gwit. Widziałam dni w muzeach sennych, o wnętrzach zimnych jak mrok. Starsi ludzie w rogach wielkich sal. Księgi pięknych myśli pełne pokrył gruby kurz. Herbaty smak, kapci miękki puch, spokój serc. Wiele dni, wiele lat, czas nas uczy pogody. Zaplącze drogi, pomyli prawdy, nim zboże oddzieli od trawy. Bronisz się, siejesz wiatr, myślisz, jestem tak młody. Czas nas uczy pogody, tak od lat, tak od lat. Wiele dni, wiele lat, czas nas uczy.
Pogody zaplącze drogi, pomyli prawdy, nim zboże oddzieli od trawy. Bronisz się, siejesz wiatr, myślisz, jestem tak młody. Czas nas uczy pogody, tak od lat, tak od lat. Wiele dni.